Ech, witam was wszystkich bardzo serdecznie i witam was w Tower of... of <clears throat> przepraszam. Witam was w Tower of Fantasy. Eee, chciałem to niestety, niestety, niestety ee, nagrywać e, znacznie później, ale ze względu na to, jakie ja widziałem komentarze yy, i oceny pod głównym, pod tą aplikacją, normalnie mnie z nóg zwaliło. Otóż większość komentarzy, yy, przepraszam, nie komentarzy, ocen tej gry to między innymi, że to jest kopia y, Genshin Impact, że serwery nie działają, że się laguje, że się nie pobiera, coś tamtego. No, <sighs> muszę was wszystkich bardzo rozczarować, bo przez to, że ludzie mówią, że serwery nie działają, albo że gra nie działa, aplikacja jako tako, czyli klient tej gry, wyszedł w, uwaga, uwaga, dziewiątym, czyli pięć dni temu. A dokładnie mówiąc, <clears throat> dziewiątego sierpień. I to jest, i to był wtorek. A było mówione yy, i trzeba było też zajrzeć na główną stronę yy, tej gry, że, tak, że serwery oficjalnie wyjdą jedenastego. Czyli wszyscy, którzy pisali, że serwery nie chcą się włączyć, że nie działają, że gra nie działa, i kiedy to pisali te recenzje, to był dziewiąty albo dziesiąty. Więc yy, no, serwery były jeszcze offline wtedy, moi drodzy. A ci, którzy pisali, że o mój Boże, wszelkie serwery są zapełnione, nie można wejść, gra, gra się nie włącza, coś tamtego. Yy, też pewna, yy, pewna informacja, ponieważ kiedy wypisaliście tego jedenastego tą recenzję, yy, no prawda, wtedy było wszelkie, wszystkie, prawie wszystkie serwery, które były dostępne w tej grze, były oczywiście zajęte, były przepełnione i kolejki były duże. Ale dzisiaj mamy chyba pięt-, tak, piętnastego sierpnia.
Czyli no trochę czasu minęło od tego otwarcia gry. No i spójrzmy na serwery. Ja jestem na serwerze Tiamat, który jest w, w South America chyba, jak pamiętam dobrze. Ale spójrzmy teraz na, jak widzicie, takie wyłączone to są podczas naprawy. Zielone to są, że działają płynnie. Takie pomarańczowe to są gorące, w sensie dużo ludzi na tym gra. I czerwone to jest, że jest kolejka. Teraz spójrzmy na serwery teraz. Azja Pacyfik. No, są serwery, które są zajęte. Cztery serwery są, że tak powiem, dostępne. Amer- y, Północna Ameryka. Hu, hu, hu. Prawie, prawie wszędzie zielono. Poza raz, dwa, trzy, cztery. Cztery serwery są zapełnione. A tych serwerów jest no więcej. Spójrzmy teraz na serwery europejskie. Hu, hu, hu. Zielono, pomarańczowo. O, też są czerwone. Czerwone, niebieskie, zielone. No, wiecie, są serwery teraz yy, w europejskim, że można normalnie wejść. Teraz pójdźmy na Amerykę Południową. Uuu, zielono. Zielono jak się patrzy. No i a, y, następny serwer azjatycki. No, też jest y, pomarańczowo i czerwono. Tak jak y, na Pacyfiku. Czyli tylko serwery azjatyckie są no, zapełnione trochę. Ale Ameryka, Europa, no normalnie ludzie mogą tam wejść i grać. Więc tym ludziom, którzy piszą z jedną gwiazdką, że serwery są zapełnione i nie można wejść, kurwa, wejdźcie sobie jeszcze raz na tą grę i zobaczcie, że serwery są. Ech.
Teraz wejdźmy sobie na samą grę. I patrzcie, patrzcie, piętnasty poziom i płynnie działa. Już pokazuję moje ustawienia, display. I tak, ja sobie ustawiłem tak dla, no trochę takiego, można powiedzieć, yy, trochę takiej fantazji. To jest retro. Screen settings balanced. O, ups. Było chyba na dziesięć. <laughs> Ja nie chciałem poka-, nie chciałem tego same screen Wanderer sobie ustawić, tylko po prostu pokazać w dół. Czyli Resolution Ultra H D, ale oczywiście wiadomo, można zmienić sobie na mniejsze. A ci, którzy bardziej chcą sobie po-, polatać po tym, po ustawieniach. Kurde. Mózg mi się przegrzewa. <laughs> Macie tu ustawienia zaawansowane. No i macie tutaj tekstury, ro-, rodzaj <clears throat> materiału, detale trawy i tak dalej. Dalekość widocznej, jak daleko można patrzeć, jaki dystans, post production, to niestety tego nie wiem, co to jest dokładnie, resolution, oczywiście F P S i shading. Jak pamiętam dobrze, to jedyne co było standardowo to jest default i fine. Ale ja wolę mieć balanced i retro. Ja próbowałem też na innych. No i przepraszam. Jestem po obiedzie i trochę się beka i trochę się ziewa. <laughs> Więc tak, jak powiedziałem, lubię balanced i retro.
A tym, którzy gadają, że moja postać się nie zapisała, coś tamtego. Jest y, quest główny. My na początku pojawiamy się jako inna postać. No i się y, normalnie, dokładnie spawnujemy na początku jako ta niby główna postać właśnie w tym jakby ośrodku ratowniczym. I tam y, niby jako taka nasza postać, tam się zapoznajemy z, z głównymi postaciami i tak dalej. Jest rozmowa i tak dalej. Dużo się dzieje. Tutaj poznajemy panią Celine. Po tym jak wyjdziemy <clears throat> z, uwaga, uwaga, stąd. Bo z, z tego miejsca się budzimy, z tym, że mamy trochę ten supresor yy, trochę uszkodzony. Cholera. Chyba nie powinienem nagrywać po obiedzie, ale dobra. I my podczas tego głównego tutoriala głównego zapoznajemy się z taką jedną dziewczynką, która tam nas chce uprowadzić po tym całym miejscu tutaj. I poznajemy tam różnych ludzi, którzy są jakby znajom- znajomymi, rodziną. I yy, ona nas prowadzi, ta dziewczyna, do, uwaga, uwaga, tutaj. I Celine nam mówi, że coś tam i tak z modułem, yy, już nie pamiętam dokładnie co, ale mówi, że coś jest nie tak z modułem yy, wizerunkowym. I każe nam tutaj wejść na to.
I wtedy yy, robi się moment tworzenia naszej postaci. Chyba że ta postać yy, je, była wcześniej zrobiona yy, podczas yy, rozgrywki. Znaczy na przykład przed, przed wejściem do serwera, żeby się wiadomo pobawić różnymi tam opcjami i tak dalej, nie? No i po jakimś tam czasie, jak chcemy wyjść, to oni się pytają, czy chcemy zapisać tą postać. Żeby w późniejszym momencie oni to zaakceptowali, jako to będzie już nasza postać i nie będziemy musieli się yy, martwić no ogólnie tym wszystkim. Tą całą... Yy... Podnieś go. Zobaczymy, kolego, jak pływasz. <laughs> No chodź tu. Ja chcę tu walczyć z sobą, ty. A ja zapomniałem, że ty jesteś lodowy. To muszę ciebie innym elementem walczyć. No i tak, wracając do co chciałem mówić, to nasza postać ma... Yy, nie wiem, czy jeszcze jest. Tu jest Warehouse, zapomniałem. Mamy gdzieś... A, tu jest. Mamy E M Blade, potem dostaniemy Combat Blade, żeby ogólnie jakoś się roz-, zapoznać z, z tymi...
Z tymi brońmi. No i jedziemy dalej. Tylko weźmy sobie broń, zmieńmy. Przez to, że ja miecz mam, to mi potrzebny jest łuk. Hehe. Ten młot. <laughs> Dobra. Hmm. I ogólnie idziemy z questem, że yy, wiadomo, tutorial, poznajemy te wszelkie, ten cały świat, ten tu blisko. Hmm. No i krótko mówiąc, yy, jedyne zastrzeżenie do tej gry, co ja mam, to to, że czasami jak mamy jakieś rozmowy z postaciami innymi, no to gra się nam tutaj trochę laguje. Ogólnie ja chciałem trochę porantować, może nie porantować, tylko bardziej ponarzekać na tych ludzi, co gadają, że ta gra jest taka, taka, taka i owaka, Matko Boska, ile można. Wielkim panom, kurde, nie można dogodzić. Więc y, ogólnie ta gra jest fajna, przyjemnie się w nią gra. Jest taki, jakby można powiedzieć, mm, takie inne spojrzenie z tego, co znamy w Genshinie, czyli wiadomo, jakiś tam yy, Catalyst, Catalyst, yy, co tam jeszcze było? No, było parę rzeczy, krótko mówiąc.
Bo jak pamiętam, to chyba młotów nie mieliśmy w tej grze. Prawda, miecze mieliśmy. Ja ogólnie się zajmowałem trochę ten ech, główną fabułą tej gry, więc coś nie coś wiem na ten temat, co się dzieje tutaj. Ale przez to, że nie chcę wam tutaj nic spoilerować, to powiedzmy sobie szczerze, yy, lepiej zapoznać się, tą, zapoznać się w, yy, z tą grą, niż yy, patrzeć, jak inni yy, mają super zabawę. To jest ogólnie... W tą grę warto pograć. Nie zważajcie na oceny innych, ponieważ część tych ocen może być całkowicie yy, może nie to, że aż przekłamana, tylko po prostu bardziej skupiona na jakichś yy, rzeczach, których prawdopodobnie nawet nie ma. Gdzie to zaraz? No jesteśmy z powrotem. <laughs> No tak to bywa z rozgrzanym telefonem, że po prostu... Znaczy, to bardziej to jest z moim telefonem taki problem, że po prostu on się tak nagrzewa. A. I żeby w ogóle sobie ustalić postać, którą chcemy grać, to idziemy tu w presets i tutaj mamy na początek bardzo ładny twór postaci. <laughs> Tak moja postać... Jak to się przybliża? <laughs> Dobra, nie pamię-, dobra, nieważne. I po prostu jak będziemy w tym presecie, to po prostu będą się pytać, czy my chcemy to zapisać jako nasz taki nasz preset, preset. I jak wtedy będziemy grać, to po prostu Black Nucleus. No, można tutaj trochę graficznie tutaj dopoznać, że to jest trochę podobne do Borderlandsów. Ze względu na to, że <laughs> mamy tutaj takich przeciwników, jak właśnie ten tutaj był mały gostek. To tu śpi. Bandyta śpi. Ale już nie śpi, bo go obudziłem. Je, je. <laughs> Hu, hu, hu. Dobra. Po prostu kocham, jak to on się teleportuje podczas y, sprintu.
Franz, we have the Astrum.
Whew, that was fast. And here I thought you'd have trouble getting it.
No, jak mówiłem, trochę jest problem właśnie z dialogami, że po prostu czasami one, one przerywają właśnie.
Now we just need to link it up with the Omnium Tower's control station and activate the cooling system.
No, właśnie problemy właśnie z dialogami, z przerywnikami. No, to może być mały problem. Ale hej, gra to gra jest, nie? <laughs> No i na tym zakończymy odcinek. No bo troszeczkę sobie po, po ten posiedziałem, pogadałem. Eee, no tak. Ja tu jeszcze się będę bawił. Ale się nie martwcie. <laughs> Coś tam się wymyśli. Mamy milion tutaj achievementów do zebrania. I oczywiście yy, można mieć te special offers. My na dzień dobry dostajemy przecież chyba z czterdzieści takich nukleusów. Czyli można zrobić sobie cztery, cztery razy po ten o. Ten mimikry. A wiecie co nawet sobie zrobię? Ten. Ale pamiętajcie też, że to jest gra nadal w takim początkowym stanie, więc nie, nie oczekujcie jakichś wielkich, nie wiadomo co, jakiś nie wiadomo czego. Nie oczekujcie, że to będzie działać jak, no wiecie, od razu, że wszystko będzie cacy, ładnie działać i tak dalej. Nie, to jest, to jest dopiero co niedawno, co serwery wyszły i są, tak jak w każdej grze, momenty, gdzie normalnie pracownik nie zobaczy błędu, ale jako zwykły gracz to on może zobaczyć błąd. Więc No chyba nie muszę mówić dalej, co ten. No. I na tym kończymy. Komentujcie, subskrybujcie, pamiętajcie o łapce w górze. I <laughs> to, to wszystko. Bye!